Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Nieoczekiwany lider przyjeżdża do Wrocławia. Piłkarze Śląska podejmą zespół Górnika Zabrze w meczu siódmej kolejki Ekstraklasy. Drużyna trenera Tadeusza Pawłowskiego jest na własnym stadionie niepokonana. Sukcesy odnoszą też Zabrzanie. Górnicy na wyjeździe jeszcze nie przegrali. Kto z tej konfrontacji wyjdzie zwycięsko? Fani Śląska liczą, że obiekt na Maślicach znów będzie szczęśliwy. Początek spotkania Ekstraklasy w sobotę o osiemnastej. Sobota też ze squashem w obiekcie Redeko przy Strzegomskiej. Kolejny turniej. Amatorzy, którzy jednak pierwsze szlify już mają za sobą, zagrają o miano najlepszego w Mitsubishi Germas Cup. Odbędą się dwa turnieje kategorii B, damski i męski. Zawody są zaliczane do Polskiej Federacji Squasha, choć to nie najwyższa ranga, nagrody są bardzo atrakcyjne. Najlepsi otrzymają sprzęt sportowy, a ci, którzy będą mieć najwięcej szczęścia w losowaniu, mogą zgarnąć samochód Mitsubishi na weekend. W sobotę można również pobiegać. Przed dolnośląskimi zawodnikami drugi z cyklu trzech biegów zaliczany do Grand Prix ścieżek biegowych. Zawody zostaną rozegrane na ścieżce Radia Wrocław w Parku Grabiszyńskim do pokonania cztery i pół kilometra. Trzeba się pojawić najlepiej godzinę przed biegiem od dziewiątej czterdzieści pięć do dziesiątej czterdzieści pięć. Zawodnicy zgłoszeni zostaną zweryfikowani. Biegacze otrzymają numery startowe. piętnaście minut przed biegiem odbędzie się wspólna rozgrzewka. Na dziesiątą pięćdziesiąt pięć zaplanowano oficjalne rozpoczęcie. Omówiona też zostanie trasa. Chwilę później wszyscy rozpoczną zmagania. W najbliższą niedzielę na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice odbędzie się Międzynarodowy Dzień Kłusaków z siedmioma gonitwami. Wyjątkowym momentem na torze będzie start kłusaków dwuletnich urodzonych w Polsce. Partynice kolejny raz w sezonie dają kibicom nowość. Ten dzień poświęcony kłusakom spowoduje, że przyjadą do Wrocławia ludzie z różnych stron Polski zajmujący się tymi końmi. Początek o czternastej piętnaście. Atrakcją niedzieli będą też pokazy karate w wykonaniu reprezentantów Polski na czele z wielokrotnymi medalistami Mistrzostw Świata w Shotokan. W niedzielę też maraton pływacki. Impreza zostanie rozegrana w ramach cyklu otwartych Mistrzostw Wrocławia. Rywalizacja wystartuje w samo południe na kąpielisku Glinianki przy ulicy Kosmonautów. To zawody dla osób cieszących się dobrym zdrowiem i posiadających umiejętność pływania. Zgłoszenia przyjmowane będą w dniu zawodów od dziesiątej trzydzieści do jedenastej pięćdziesiąt. Pływacy powalczą na dwóch dystansach. Kobiety płyną na osiemset metrów stylem dowolnym, panowie też stylem dowolnym, ale na tysiąc sześćset metrów. Rywalizacja toczy się w kilkunastu kategoriach wiekowych. Startowe wynosi dwadzieścia złotych.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.